Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie, moi drodzy. Odezwał się tutaj nasz drogi i kochany Rafałek Kowalski. Tutaj jest ten Strefa Łaski. No to jest nasz pastor zielonoświątkowy, teolog Rafał Kowalski. Znany tutaj starszej gwardii, prawda, teraz <clears throat> napisał taki oto komentarz, do którego warto się odnieść. Pan Albert zmienia zdanie. No nie, ja nie zmieniam zdania. Kiedyś mówił, że mieć Jezusa to jeszcze nie znaczy być zbawionym, ponieważ zbawienie się osiąga ciężką pracą na nie. Trzeba zakasać rękawy i tyrać, aby osiągnąć zbawienie. Samo posiadanie Jezusa nie wystarczy. Tak, Albert, mówiłeś. Już ci się wszystko miesza, widzę. Nie, nic się nie miesza, tylko ty, Rafałku, kochany, nie potrafisz zaskoczyć, o co w tym wszystkim chodzi. Wy nie rozumiecie zbawienia, nie rozumiecie, co to znaczy posiadać Chrystusa, albo inaczej, co trzeba robić, żeby Go posiadać, dlatego nie łączycie kropek. Albert, teraz twierdzisz, że jak masz Jezusa, to masz życie wieczne? Tak, oczywiście, zawsze tak twierdziłem. Kto ma Chrystusa, ma życie wieczne. Przecież ty nie jesteś pewny tego, że już je, że już osiągnąłeś to życie wieczne. No właśnie, ma, mieć życie wieczne to znaczy żyć życiem Chrystusa. Ale osiągnąć życie wieczne w niebie, no to żeby osiągnąć życie wieczne w niebie, panie Rafałku kochany, to ja tu muszę żyć życiem Chrystusa. Tak? Yy, krzyczałeś, mieć Jezusa to jeszcze nie wszystko, to tylko sposobność do tego, aby teraz zakasywać rękawy i osiągnąć to życie wieczne pracą nad uczynkami. No, Chrystus mówi, beze mnie nic uczynić nie możecie, a więc e, sam Chrystus wskazuje na e, współdziałanie z sobą, nasze współdziałanie z Nim e, w czynieniu dobra, tak? Ty wcale nie jesteś pewny, że już zapracowałeś na życie wieczne. Taka twoja wiara nazywa się daremną wiarą. Daremnie tam sobie wierzysz, Albert. Ty będziesz umierał w przekonaniu, że w czyśćcu zapracujesz sobie na życie wieczne. Totalne kłamstwo o czyśćcu. Przez cierpienia czyśćcowe. Może masz tylko szansę na życie wieczne, ale to jeszcze nic pewnego. Wedle twego katolicyzmu. Nie, to nie jest katolicyzm. To są twoje urojenia zakłamane na temat katolicyzmu. Tym się różnimy.
Dobrze, moi drodzy, panie Rafałku kochany, mieć Chrystusa, osiągnąć życie wieczne, uczynkowość. To wszystko tworzy jedną całość. Zawsze to mówiłem i podkreślam, kto wierzy i ma Chrystusa, ma życie wieczne, tak? Dlatego, bo kto ma Chrystusa, ma życie wieczne, bo On jest życiem wiecznym. Teraz odpowiedzmy sobie na pytanie, jak to się ma posiadanie życia wiecznego i zakasanie rękawów. Otóż posiadanie Chrystusa wiąże się z zakasaniem rękawów. Nie można posiadać Chrystusa, puszczając bony fotelowe. Sam Chrystus mówi, to jest czternasty, piętnasty rozdział Ewangelii Świętego Jana, kto spełnia moje przykazania, trwa we mnie, a ja w nim. Kto miłuje, trwa we mnie, a ja w nim. Jeżeli będziecie zachowywać moje przykazania, będziecie moimi przyjaciółmi. To, to, to jest wszystko w Ewangelii. Tak? czternasty rozdział Ewangelii Świętego Jana. Jeżeli mnie miłujecie, będziecie zachowywać moje przykazania. Ja przyjdę do was z Ojcem i będziemy u was przebywać. Tak? A więc Chrystus mówi nam, co trzeba zrobić, żeby Go mieć. Kto spożywa moje ciało i pije moją krew, trwa we mnie, a ja w nim. Tak? Eucharystia. I tu jest, Rafałku kochany, konieczność zakasania rękawków. Dlaczego? Kto chce iść za mną, niech weźmie krzyż swój, niech mnie naśladuje, niech się zaprasie, zapiera samego siebie każdego dnia. Kto idzie za mną bez krzyża, nie jest mnie godzien. A więc, żeby mieć Chrystusa według y, modły Chrystusowej, to trzeba spełniać to, co On nam nakazuje. Spożywanie Jego ciała i picie Jego krwi, Eucharystia. Tak? Branie krzyża, zachowywanie przykazań. Święty Jan w pierwszym liście mówi, jeżeli mówimy, że e, kochamy Chrystusa, nie spełniamy przykazań, oszukujemy samych siebie, kłamiemy, tak? A więc e, konieczne jest spełnianie przykazań, żeby trwać w prawdzie, w naszym prawdziwym przekonaniu o tym, że kochamy Chrystusa, tak? Żeby trwać w Chrystusie, trzeba zachowywać przykazania, a zachowywanie przykazań, wypełnianie woli e, Ojca, tak? Wiąże się z zakasaniem rękawków, kochany Rafałku. Współdziałanie z Chrystusem wiąże się z zakasaniem rękawków, panie Rafałku. Zapieranie się siebie wiąże się z zakasaniem rękawków. A więc zobaczmy, zakasujemy rękawki, żeby spełniać wymagania Chrystusa, przez to zakasanie rękawów, by spełniać przykazania. Mamy Chrystusa i przez to posiadanie Chrystusa mam, mamy życie wieczne, tak?
Ale, uwaga, mówiliśmy to wczoraj i, i, i nie raz, to, że mam dzisiaj Chrystusa, nie znaczy, że ja już go będę miał do, do śmierci. Zerwanie więzów z Chrystusem, wyparcie się łaski. Ja wiem, Rafałek będzie tutaj robił szpagaty na kolczastych drutach, że Galaci wcale nie wierzyli w Chrystusa, tak? No zerwali więzy z Chrystusem, ale oni nie byli wierzącymi, tak? No to jak można mieć, zerwać więzy z Chrystusem i ich nie mieć? No żeby zerwać więzy z Chrystusem, to trzeba je mieć, tak? Żeby wyprzeć się łaski, to trzeba je mieć. A więc Galaci byli w Chrystusie. Oni mieli więzy z Chrystusem, tylko idąc za innymi nowinkami, za inną Ewangelią, wyparli się Chrystusa. Tak? No właśnie. A więc można się zaprzeć. Można stać się niewiernym. Tak? I ponawiam pytanie, jeżeli e, stracę e, Chrystusa, relację z Chrystusem, to więzę z Chrystusem, tak, to e, dalej mam życie wieczne? Nie, nie mam życia wiecznego, bo nie mam Chrystusa. W trzynastym rozdziale święty Paweł w drugim liście do Koryntian powie: badajcie samych siebie, e, czyż nie wiecie, że Chrystus jest w was? Badajcie samych siebie, chyba żeście odrzuceni. Jeżeli jestem odrzucony, to dalej mam życie wieczne? Nie, nie mam życia wiecznego jako odrzucony. Straciłem je przez grzech. Dlatego Chrystus daje ratunek. Piąty rozdział drugiego listu do Koryntian. Posługę jednania, słowo jednania. Tak? I apel apostolski: w imię Boga prosimy was, pojednajcie się z Bogiem. To jest od piąty, drugi Koryntian pięć, można sobie od piętnastego do dwudziestego przeczytać do końca, nie? Nam Pan zlecił posługę jednania, dał nam Pan słowo jednania. A więc spowiedź. Płukanie szat w krwi baranka, siódmy rozdział Apokalipsy, dwudziesty drugi. Błogosławieni, którzy płuczą swe szaty w krwi baranka. Pierwszy Jana, pierwszy rozdział mówi właśnie nam, że Chrystus oczyszcza nas swoją krwią i później mówi o wyznaniu grzechów, czyli jeżeli wyznajemy nasze grzechy, spowiedź święta, Chrystus nas oczyszcza swoją krwią, tak? I to jest to płukanie szat.
Dlatego stoją przed tronem baranka. Siódmy rozdział. Dlaczego stoją przed tronem baranka? To są ci, co wypłukali swe szaty w krwi baranka, przecinek, dlatego stoją przed tronem. W dwudziestym drugim jest napisane: błogosławieni ci, ci, którzy płuczą swe szaty, przecinek, aby wchodzili bramami do królestwa i aby władza drze- nad drzewem życia do nich należała. A więc co trzeba zrobić, by wejść do królestwa? Płukać swe szaty. Tak? Czyli sakramenty spowiedzi świętej Eucharystii. Tak? Dobre uczynki, Rzymian dwa, pięć, dziesięć, nie? Że Bóg odda życie wieczne tym, którzy przez yy, yy, którzy wytrwale szukają chwały, czci i nieśmiertelności przez spełnienie dobrych uczynków. Tak? A więc to wszystko miłość nieprzyjaciół, tak? Yy, przebaczenie. Tu trzeba zakasać rękawki, żeby yy, przebaczać, żeby miłować tych, którzy nas yy, krzywdzą. To nie jest proste, ale Chrystus nie przyszedł tutaj yy, głosić yy, kisielku protestanckiego o słodkim pierdzeniu i nic nie robieniu, tylko przyszedł nas, grzesznych ludzi, wezwać i uzdolnić do tego, by żyć Jego boskim życiem, czyli inaczej Jego świętością. A to nie jest proste. Rafałek pewnie o klepnie formułkę, już ma Jezusa. I ma, i co? No i ma, i nic nie musi robić. No bo ma. No i go nie straci, nieutracalnie ma. Bujając sobie w wyobraźni, że, że on wierzy. Tylko że Chrystus nigdzie nie powiedział, wierzcie we mnie i bujajcie sobie w obłokach, że wierzycie. Nie. Nigdzie tak do apostołów nie powiedział, nigdzie apostołowie takich wymysłów nie, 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 nie wypisują. Krzyż, cierpienie, wytrwałość. A więc, żeby mieć Chrystusa, panie Rafale kochany, to trzeba zakasać rękawy. Trzeba zakasać ręk-, zakasywać rękawy dwadzieścia cztery na siedem, żeby mieć Chrystusa, czyli żeby mieć życie wieczne tutaj, żeby żyć życiem wiecznym. Rafałku kochany, życie wiecznego to nie jest coś, co się ma. Ja mogę powiedzieć, że mam ołówek. Tak, i go mam.
Życie wieczne to nie jest coś, co się tylko ma o, jak, o ołówek w ręku, jak klucze w kieszeni. Życie wieczne to jest coś, czymś, to jest rzeczywistość, którą trzeba żyć. To, co wy, to, co jak wy podchodzicie do życia wiecznego, to podchodzicie do życia wiecznego jak do odłożonej na półkę książki. Mam i koniec, nic nie robię, bo już mam. A życie wieczne to jest czymś, coś, czym my mamy żyć. Życie wieczne jest równoznaczne z życiem, życiem Chrystusa. Czyli żyć tak, jak On żył. To jest życie wieczne, aby żyć tak, jak Chrystus żył. A nie wyimaginowane jakieś, o bo ja se tam klepłem formułkę, ja se wierzę. To ta tam szatan też wierzy i drży. Tylko trzeba żyć. siedemnasty rozdział Ewangelii Świętego Jana tam pisze, to jest życie wieczne, aby znali Ciebie, tak? Tylko że słowo znać to nie znaczy poczytać se trzy książki o Jezusie, tylko słowo znać w tamtym czasie to znaczyło zna- coś znacznie więcej niż tylko znanie. To znaczyło relację, to znaczyło zażyłość, to znaczyło po prostu identyfikację się z osobą, którą się zna. Znam. No to ja z, z, tak to można powiedzieć, że wiele osób się zna, nie? Ale ile z tych osób, które znamy, żeśmy chociaż raz poszli na kawę? Nie? A się zna. Czy po, porozmawiało się yy, tak po przyjacielsku? No, no nie, no, no ale zna się, nie? No, yy, w dziś, dla nas w dzisiejszych czasach to słowo znam ma dość szerokie znaczenie od takiego płytkiego, o znam kolesia, no tam widziałem go trzy razy, znam go tak yy, po twarzy, nie? O to tam Tomek, o znam go, widziałem go tam ze trzy razy, nie? Tam powiedziałem dzień dobry, cześć, cześć, nie? Czyli od takiej praktycznie nieznajom- takiej znajomości w nieznajomości, tak, bo się praktycznie chłopa ze trzy razy widziało, no ale się mówi, że go znam, aż poznam, tak, no znam kogoś, bo przeżyłem z nim pół życia, nie? Czy tam... Yy, yy. Natomiast w tamtym czasie słowo znać to znaczyło coś znacznie więcej niż y, tylko sobie poczytać o Chrystusie, że był, umarł, zmartwychwstał i, i, i gra muzyka.
Jeżeli patrzymy nawet na świadectwo apostołów, na świadectwo świętego Pawła, to on pisze o współcierpieniu z Chrystusem, to on pisze właśnie, że <clears throat> chce poznać Chrystusa, zarówno moc Jego zmartwychwstania, jak i udziału w Jego cierpieniach. A tutaj, Rafałku kochany, trzeba zakasać rękawy. Żeby mieć relację z Chrystusem, potrzebny jest krzyż, zaparcie się siebie, spełnianie przykazań, sakramenty. A więc trzeba spełniać warunki, i to nie warunki, że ja se tam yy, klepnę coś i coś se tam zrobię, tylko żeby mieć życie wieczne, czyli żyć życiem Chrystusa, trwać w Chrystusie i żeby On w nas trwał, to te warunki trzeba spełniać dwadzieścia cztery godziny na dobę. Czystość, posłuszeństwo, czuwanie, opanowanie siebie, wstrzemięźliwość. To jest praktykowanie całej listy cnót dwadzieścia cztery godziny na siedem. Walka o to, by doskonalić w sobie cnoty. Dlatego święty Paweł pisze do Tymoteusza: walcz o wiarę, zdobądź życie wieczne. Tak? No to jeżeli wy już macie życie wieczne, nieutracalne, wszystko, macie życie wieczne jak książkę na półce, to dlaczego święty Paweł, to co święty Paweł nie wiedział o tym, dlaczego pisze do Tymoteusza, zdobądź życie wieczne? Przecież chyba miał życie wieczne, nie? Chyba wierzył Tymoteusz, chyba wierzył w Chrystusa, no to miał życie wieczne, to czemu mówi zdobądź życie wieczne? No właśnie, bo mamy życie wieczne i mając życie wieczne, zdobywamy życie wieczne. Mamy życie wieczne przez życie z Chrystusem i w Chrystusie, tu na ziemi, po to, żeby zdobyć pełnię w Królestwie Niebieskim. Ale to zdobywanie z Chrystusem i w Chrystusie, które dokonuje się przez miłość, przez zachowywanie przykazań, branie krzyża, spełnianie wymogów Chrystusa, możemy tu upaść, możemy zerwać więzy z Chrystusem, możemy się zaprzeć Chrystusa, możemy odpaść od wiary, stać się rozbitkiem w wierze, tak? A Apokalipsa nam mówi, że dla takich jest jezioro ognia. Więc Rafałku, posiadanie życia wiecznego, zakasanie rękawów, zdobywanie życia wiecznego, no to właśnie, to, to, to trzeba umieć łączyć kropki, ale żeby to robić, Rafałku, to trzeba znać Pismo Święte. Nie, i nie tylko je znać, przede wszystkim wierzyć w słowa Chrystusa. Co mam robić, żeby osiągnąć życie wieczne? Zachowuj przykazania.
A ty co zrobić, że masz osiągnąć życie wieczne? Nic. A zachowywanie przykazań, Rafałku, to nie jest od przypadku do przypadku ze trzy razy w życiu, tylko to jest dwadzieścia cztery godziny na dobę. I trzeba zakasać rękawki tutaj. Rozumiesz więc, Rafałku, o co chodzi? Chrystus przychodzi do mnie, tak? Apokalipsa trzy dwadzieścia. Otwieram mu drzwi. I wtedy zaczynamy współpracę. Beze mnie nic uczynić nie możecie, więc wpuszczam go. Razem z nim czynię dobro, tak? On mnie uzdalnia do tego, żebym ja żył Jego życiem i to życie Jego życiem jest moim życiem wiecznym już tu na ziemi. Tak, bo mam życie wieczne, czyli mam w sobie życie Chrystusa. Tak? Ale żeby to życie wieczne było we mnie, to ja muszę zakasać rękawki i spełniać to, co Chrystus mówi, żeby trwać w Nim i On w nas. I nigdzie nie mówi, uwierz sobie i balbony. Nie. Uwierz, zapieraj się siebie, bierz krzyż. Tu się identyfikujemy z Chrystusem. I Chrystus mówi, wytrwaj do końca, a będziesz zbawiony. No to jeżeli macie zbawienie, to dlaczego Chrystus mówi, że jak wytrwasz do końca, będziesz zbawiony? To co to, dlaczego mówi o byciu zbawionym w czasie przyszłym, jak wytrwa do końca? To co, to jak już tam ktoś klepnie tą formułkę i się błogosławi, to już co, to już nie został zbawiony? To dlaczego Chrystus mówi o zbawieniu w czasie przyszłym? I apostołowie też mówią, chociażby w Hebrajczyków, że Chrystus się ukaże w dniach ostatecznych dla e, zbawienia tych, którzy go oczekują, tak? No to co, to wtedy będą zbawieni ci, którzy oczekują? Przecież oni już powinni być zbawieni o, o, od tam momentu klepnięcia formułki. No właśnie, Rafałku, nie rozumiesz, co to jest zbawienie, co to znaczy wypełnienie się dzieła zbawienia. Ty nic nie rozumiesz, Rafałku. No ale cóż, protestantyzm cię doprowadził do, do takiego poziomu, do takiego stanu. Nawróć się, Rafałku, nawracajcie się wy i do kościoła w najbliższą niedzielę po szczerej spowiedzi. Pozdrawiam.